Hej! Jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik, to pokażę Wam, jak używać końcówki e. Jeżeli chodzi o pierwsze znaczenie końcówki e, jest to w jakimś miejscu coś się znajduje albo czegoś nie ma. Najpierw, jeżeli chcielibyśmy powiedzieć, że ja coś posiadam, to musimy przypomnieć sobie konstrukcję rzeczownik i albo ga 있어요, ewentualnie 없어요. Okay? Czyli w pierwszym przykładzie tutaj mamy 친구가 있어요, tak? Czyli mam przyjaciela, mam przyjaciół. 친구 kończy się na samogłoskę, więc dodajemy tutaj ga 있어요, czyli że mam. W drugim zdaniu mamy 샌드위치가 없어요, czyli nie mam kanapki. 샌드위치 kanapka, ga tutaj końcówka oznaczająca, że kanapka wykonuje czynność, że jej jakby nie ma, <laughs> ok? W trzecim przykładzie mamy 책이 있어요, czyli mam książkę. Z racji, że 책 kończy się na spółgłoskę, to dodajemy i, a w czwartym zdaniu mamy tutaj 가방이 없어요, czyli nie mam torby. 가방, torba, 가방 kończy się na spółgłoskę, czyli dodajemy sobie i, tak? Czyli konstrukcja tutaj rzeczownik i albo ga 있어요, 없어요 służy nam do tego, żeby powiedzieć, że ja coś posiadam albo czegoś nie posiadam, ewentualnie, że coś się gdzieś znajduje, jeżeli dokleimy sobie tutaj miejsce e. Spójrzmy sobie na przykłady. W pierwszym przykładzie mamy 방에 책이 없어요, tak? Czyli 방, pokój, e w pokoju, 책이 없어요, nie ma książki, ewentualnie nie mam książki. W drugim przykładzie mamy 민수가 교실에 있어요, tak? Czyli Minsu, jakaś osoba, okay, 교실에, znowu w sali, 있어요, znajduje się. W trzecim przykładzie mamy 배낭에 지갑이 없어요. 배낭, plecak, znowu e w plecaku, 지갑이 없어요, czyli nie mam czego? Portfela. W czwartym przykładzie mamy 어디에 친구가 있어요? Znowu 어디 to jest gdzie, ale dodajemy 있어요, więc w jakim miejscu jest przyjaciel, gdzie jest przyjaciel. I w piątym zdaniu mamy 집에 우산이 없어요. Nie masz w domu parasolki, tak? 집에 w domu, 우산이 없어요. Nie masz w domu parasolki. Ok, czyli tutaj, jeżeli chcemy wskazać, że w jakimś miejscu coś się znajduje albo czegoś nie ma, to dodajemy sobie miejsce e. Tutaj doklejamy sobie rzeczownik i albo ga, 있어요, 없어요. Jeżeli nasz rzeczownik kończy się na spółgłoskę, to dodajemy i. Jeżeli kończy się na samogłoskę, to dodajemy ga. Spójrzmy sobie na kolejne zastosowanie końcówki e.
W schemacie miejsce 에, 가다 albo 오다. W tym znaczeniu końcówki 에 oznacza ona do jakiegoś miejsca sobie idę. Tak? W poprzednim znaczeniu mieliśmy miejsce 에 있어요, czyli w jakimś miejscu coś się znajduje, ale tutaj do jakiegoś miejsca idę albo do jakiegoś miejsca przychodzę. Ok, spójrzmy sobie na przykłady. W pierwszym mamy 집에 가요, tak? Czyli idę dokąd? Do domu. W kolejnym przykładzie mamy 작년에 한국에 갔어요. 작년, czyli zeszły rok, co 여기 에, czyli to e oznacza, że w zeszłym roku, tak? Czyli tą końcówkę e możemy też używać w odniesieniu do czasu, o tym będzie za chwilkę. 한국에 do Korei 갔어요, pojechałem, pojechałam. W kolejnym zdaniu mamy 올라 씨가 우리 집에 와요, tak? Czyli Ola si, jakaś pani Ola, Ola po prostu, 우리 집에 do naszego domu albo do mojego domu, 와요, przychodzi, przyjdzie, jakoś niebawem <laughs> zapewne. Mamy potem 어디에 가요, tak? Czyli do jakiego miejsca idziesz, dokąd idziesz. I 민수 씨가 폴란드에 왔어요. Czy Minsu przyjechał do Polski? Tak, czyli znowu e plus 왔어요, czyli przyjechać 오다. Co? 오다, 와요, 왔어요. Czy Minsu przyleciał do Polski? I tutaj zwracam uwagę na to, że mamy 어디에 가요, tak? Czyli 어디에, dokąd idziesz, dokąd przyjeżdżasz, dokąd przychodzisz, ale 어디에서 밥을 먹어요, tak? Czyli gdzie, w jakim miejscu wykonujesz jakąś czynność. Spójrzmy sobie tutaj na przykłady. Mamy e albo eso, tak? Czyli e może oznaczać w jakimś miejscu, ale wtedy łączymy z 있다 albo 없다, okay? Ale może oznaczać też do i wtedy będzie 가다 albo 오다, okay? W taki sposób. Plus eso było w poprzednim filmiku. Eso oznacza, że ja w jakimś miejscu wykonuję jakąś czynność. Spójrzmy sobie na przykłady. Mamy 도서관에 왔어요. 도서관에서 한국어를 공부해요. Czyli 도서관에 왔어요. Przyszłam do biblioteki, przyszedłem do biblioteki. 도서관에서 w bibliotece uczę się koreańskiego. W kolejnym zdaniu mamy 백화점에 갔어요. 백화점에서 옷을 샀어요. Tak, czyli poszłam, poszedłem do centrum handlowego. W centrum handlowym kupiłem, kupiłam ubrania.
W kolejnym przykładzie mamy 학교에 왔어요. Przyszłam do szkoły. 학교에서 친구를 만났어요. W szkole spotkałam przyjaciela, tak? Czyli do szkoły przyszłam, ale w szkole spotkałam przyjaciela. 오늘 공원에 가요. Dzisiaj idę do parku. 공원에서 친구와 운동해요. W parku ćwiczę z przyjacielem. Będę ćwiczyć z przyjacielem. W taki sposób możemy sobie tutaj to przetłumaczyć. W ostatnim tutaj przykładzie mamy 내일 시장에 가요, czyli jutro idę na targ. 시장에서 과일하고 야채를 사요. Na targu, po koreańsku w targu, kupuję owoce, 과일 i warzywa. W taki sposób, tak? Czyli e używamy w kontekście w jakimś miejscu coś się znajduje i to będzie 있어요, albo w jakimś miejscu coś się nie znajduje, czyli 없어요. Ewentualnie w kontekście do, wtedy musimy używać z 가다 albo 오다. W kolejnym znaczeniu końcówki e to jest wyrażanie czasu, że w jakiś dzień tygodnia coś robię, o jakiejś godzinie coś robię, w jakiś dzień, w jakiś przedział czasu ja wykonuję jakąś czynność i wtedy też to tłumaczymy sobie jako w. Tutaj w przykładach mamy 일요일에 집에서 쉬어요. 일요일에, kiedy w niedzielę, 집에서, gdzie w domu, 쉬어요, odpoczywam. 2시에 집에 가요. Tak, czyli 2시에 o drugiej 집에 가요, idę do domu. Mamy tutaj dwa razy końcówkę e, z czego 2시에 oznacza o drugiej, okay, ale 집에 oznacza nam do domu, tak? Czyli mamy czas e jako w jakiś dzień tygodnia, o, ale jakiejś godzinie. Potem mamy 주말에 친구하고 바르샤바에 갔어요. Czyli 주말에, kiedy w weekend, 친구하고 z przyjacielem 바르샤바에 갔어요. W tym znaczeniu mamy w weekend, ale do Warszawy pojechałam, pojechałem. 4월 25일에 시험이 있어요. Tak, czyli 25 kwietnia 시험이 있어요. Mam egzamin, mam jakiś tam test. 화요일에 학교에 안 갔어요. 화요일, wtorek, 화요일에 we wtorek, 학교에 dokąd? Do szkoły. Nie poszłam, nie poszedłem. Są jednak takie słowa jak 지금, 어제, 오늘, 내일, 매일, 언제, do których e się nie dodaje. Okay? Czyli do tych słów nie dodajemy e. Spójrzmy sobie na dodatkowe przykłady. Mamy 언제 시간이 있어요? Kiedy masz czas? Co? Mamy 언제, kiedy, więc nie dodajemy e, po prostu 언제 시간이 있어요? Kiedy masz czas? W kolejnym przykładzie mamy 어제 뭐 했어요? Co wczoraj robiłeś, robiłaś? Znowu mamy 어제, wczoraj, czyli nie dodajemy e.
오늘 뭐를 먹었어요? Dzisiaj 뭐를 co 먹었어요? Zjadłeś, zjadłaś. 내일 친구와 만나요. Znowu 내일, więc znajduje się na liście, więc nie dodajemy e, czyli spotykasz się jutro z przyjacielem. 매일 샤워해요. Codziennie biorę prysznic. I 지금 한국어를 공부해요. Tak, czyli teraz uczę się koreańskiego. Tak, czyli 지금, 어제, 오늘, 내일, 매일, 언제 do tych słów nie dodajemy e. I znowu w kolejnych przykładach mamy 작년에 한국에 갔어요. Czyli znowu 작년, w zeszłym roku, e, prawda? Oznacza, że w zeszłym roku 한국에 do Korei pojechałam, pojechałem. Czyli znowu mamy dwa razy końcówkę e, ale znowu oznacza ona dwie różne rzeczy. W kolejnym przykładzie mamy 민수는 화요일에 학교에 안 갔어요. Czyli znowu we wtorek Minsu nie poszedł dokąd? Do szkoły. Okay. 토요일에 식당에 안 가요. 사람이 많아요. Czyli w sobotę nie idę do restauracji. 사람이 많아요. Czyli jest tam dużo ludzi. W kolejnym przykładzie mamy 일요일에 친구와 공원에 가요. 공원에서 운동해요. Czyli teraz tutaj mamy tak. 일요일에 w niedzielę 친구와 z przyjacielem 공원에 do parku 가요 idę. Ale w kolejnym zdaniu mamy 공원에서 w parku 운동해요 ćwiczymy. Czyli końcówka e w tym pierwszym zdaniu użyta jest w dwóch różnych kontekstach, tak? Ale mamy też eso, czyli w parku wykonuje jakąś czynność, którą akurat w tym przypadku jest ćwiczenie. I mamy jeszcze 1월 1일에 친구 집에 가요, czyli 1 stycznia, czyli określamy sobie, że w ten dzień i w ten miesiąc, 친구 집에 do domu przyjaciela, 가요 idę, tak? Czyli w taki sposób. Ok, jeżeli chodzi tutaj o końcówkę e, to używamy jej, żeby powiedzieć, że w jakimś miejscu coś się znajduje albo się nie znajduje, w jakiś czas, o jakimś czasie wykonuje jakąś czynność oraz do tego, żeby powiedzieć, że do jakiegoś miejsca idę. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik okazał się dla Was przydatny. Dziękuję bardzo za to, że oglądacie i lajkujecie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!